Ja już ten... Szanowanie, panie Salamon! Szanowanie! Panie Salamon! Czy pan wiesz, że to tutaj to jest piwnica?
Szanowanie, szanowanie, panie Rebe. Jak to piwnica?
Pan tego nie widzisz? To całkiem zwyczajnie piwnica.
Przepraszam, coś dla pana?
Dla mnie? Nie, nic.
A pan myślałeś, że jak pan zechodzisz z parteru na dół, to wejdziesz pan na wieżę Eiffela.
Ja nic nie myślałem, panie Salamon. Jak ja bym miał czas myśleć, to ja bym tu w ogóle nie zechodził. Patrz pan, to nie jest nasz restaurant. Tu są same goje.
A co pan to mówi?
A co pan to od razu chcesz dużo wiedzieć?
A pan co myślałeś?
A co pan z tym myślałeś? Czy jak ja zechodzę do piwnica, to zaraz po to, żeby myśleć? Pan tutaj jesteś, panie Salamon, prawda?
Panie Rebe, czy pan zapomniałeś zabrać z domu okulary? Czy pan próbujesz robić ze mnie śmiech?
Pan się nie unoś. My tu nie możemy robić kłócień. Ja się tylko grzecznie pana zapytałem, czy pan tu na ten przykład jesteś, czy pana nie ma, bo ja chciałem z panem troszeczkę porozmawiać.
Panie Rebe, pan mnie robisz egzamin na oczach gojów i jeszcze na dodatek jesteś jak ten ich święty Tadeusz chyba?
Tomasz!
Tyż mówię Tomasz. Pan po prostu widzisz małe szparkę tam, gdzie wszyscy widzą gołym okiem wielkie dziurę.
Ha, pan to jednak masz duży przedhitlerowy skrzywień zawodowy.
Dlaczego znowu przedhitlerowy?
No bo pan byłeś wtedy od tych właśnie dziurków, szparków, od podnoszenia tych dziurków, no jak się to nazywa, repeseś pończoch.
Panu musiało coś zaszkodzić.
Mnie?
Tak. Repeseś pończoch, nelonowy. To było za dobrych czasy mojego Grossvater. Ja ten interes wziąłem dopiero po wojnie, jak już tego pańskiego Hitlera coś udusiło, a mój krewny przeniósł się na łono Abrahama. Zresztą pan wisz, ja mam teraz firmę. O, Salomon Rindbał i syn Izaak, bielizna damska, hurt i DP. A dopiero, że w nawiasach repesaż pończoch oraz podnoszenie oczek.